Witam serdecznie do Djyahoo, tutaj Kariera Borussia Dortmund, nowy sezon, nowy sezon, tak jest, gramy mecz Bundesligi pierwszy, gościnnie z Mainz. Poszutowałem kilku piłkarzy, tak, poszutowałem, historia negocjacji, muszę to jakoś pokazać, tak. Ronan będzie kupywany, opuścił Rudnevs, Raferow, Bonucci, Cahill, Dux i Amabong. Także zrobiłem mały przewiew. Na razie chcę kupić tylko Ronana, młodego obrońcę. No i potem będę coś kombinował dalej. Zależy, będę pieniędzy będę miał. Będę dalej wzmacniał skład. Derfelu, Fiero, Lukaku, Durm, Langielak, Kurzawa, Martinez na ławce rezerwowych, rezerwa, Bandrowski, kontuzjowany Sar, Letner, Gunter. Także mało mam środkowych obrońców. Pomocników mam dość. Pomocników będę miał dość na pewno. Obrońców środkowych mało mam. Jakiegoś napastnika może ewentualnie bym jednego jeszcze może kupił, ale raczej nie, bo jest Fiero, Lukaku, także obronę. To będzie szczególnie obronę wzmocnić. No właśnie tego Ronana kupuję z lewy obrońca. Także z jednego albo dwóch środkowych by się przydało kupić, bo sezon jest długi, będę grał w Lidze Mistrzów teraz. W Pucharze Niemiec i, i w Lidze, to także trzy fronty. Trzeba mieć mocny skład. I mamy pierwszą bramkę w sezonie nowym, w dziewiątej minucie Kuba Błaszczykowski uderzył tutaj nie do obrony, sprawnego nie było, fantastycznie wyszedł do powietrze i mamy jeden zero. I mamy dwa zero, Immobile. Jak się strzeli pierwszą bramkę, to potem wszystko idzie łatwo. Gorzej jak się człowiek męczy z tym pierwszym strzałem, pierwszym golem. Potem te wszystkie mecze fajnie wychodzą. I tracimy bramkę niestety. Ede strzela bramkę na dwa jeden. Nie było spalonego, błąd obrony. Bramkarz tutaj wyszedł, ale nie dał rady. No szkoda, szkoda.
I kolejna akcja, tym razem strzał Immobile, pewny, mocny, ale bramkarz wybija na rzut rożny. No i niestety Zimling strzela na dwa dwa. Kolejna kontra Mainz i tutaj się robi troszeczkę niefajnie.
Proszę, mamy powtórkę. Kto by się spodziewał?
Wymyka się ten mecz spod kontroli.
Tak, zbyt wcześnie myśleli, że mają zwycięstwo.
I mamy bramkę Immobile na trzy do dwóch. W samej końcówce tutaj drugą bramkę strzela Immobile.
No i kto wie, jak potoczą się losy meczu po tej bramce.
Nie do obrony strzał. I wygrywamy dwa do trzech na wyjeździe, pierwszy mecz.
Tym bardziej, że naprawdę wyglądają, że są w formie.
Także dużo bramek.
Kończymy, żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Dużo, dużo bramek. Otwarta gra była. Tak, kogo my tu możemy sprowadzić? To są wszystko zawodnicy z Włoch. Tak. Teraz mamy zawodników z Francji. Nic ciekawego. Holandia. To samo. Brazylia. Feteń do przyjęcia. Ile oni tam chcieli? trzy miliony, a z kuli miliona się tutaj będę fatygował z nimi. To robimy tak. Lista życzeń. Kogo my tu mamy? Samych tutaj napastników, a po co ja tutaj kurde mam? To są jacyś obrońcy. Bereszyński mi niepotrzebny. Kamiński jest. Kto jeszcze? Mhm. No obrońców nie ma za wielu. Trzeba będzie posze-, poszukać.
W lidze angielskiej. Kleber to zawodnik jakiś nieznany. Lugano. Ma trzydzieści cztery lata, to nie opłaca się go kupować. Ajajajajajaj, trzeba zrobić tak. dwudziestu sześciu. Limit wieku i będzie łatwiej troszeczkę. Tutaj widzę, nie ma żadnych zawodników takich dobrych. W miarę tanich, to może tutaj widzę hiszpańskiej, kogo znajdę. Też widzę nie za bardzo. To jest liga hiszpańska, to jest liga argentyńska, kurczę. To jest liga hiszpańska. Tutaj mamy raporty. Ciekawy zawodnik. Jest Ingio Martinez, a ja go mam w Barcelonie, go mam, nie będę go tego kupował. Tylko innego zawodnika ściągnąć. Bartra. To jakaś alternatywa jest. San Jose.
To najbardziej mi się, bo by się przydał raport dwadzieścia jeden lat. Nie no, za niego by oni chcieli. To jest to. Stawimy cztery miliony na razie. To jest tak, jeszcze jakiś inny obrońca. Seledewizję, może tutaj coś taniego będzie dobrego. Jakiś fajny zawodnik. Mhm. Chyba tu raczej nic nie znajdę. Celik, to za jeden. Stefan de Vir, to jest dobry zawodnik też. Albo Denis Villa mogę kupić. To jest młody perspektywiczny, ale tego zawodnika z Feyenoordu jest dobry. A za niego damy, kurczę, pięć milionów. I to było tyle z Ligi Holenderskiej. Potem, potem jeszcze Bundesliga, raczej nie. Liga jeszcze portugalska też może być tania, no dobra. Hmm. Kogo my tu możemy? Reyes z Porto jest młody, dobry. Mangala może zdarty. Marcos Rojo, proszę bardzo. Znany zawodnik. sześć milionów euro leci. Dobra, to tyle z tych transferów obrońców. Zobaczymy, co się tam zgodzi, na jakie kwoty. Raport z Włoch znowuż.
Następny mecz chyba z Brunswickiem będzie. A my mamy tutaj co? Ofertę na Bendera odrzucam. Mi się jeszcze przyda ten zawodnik. Oferta Atletico przyjęta, no cztery miliony euro, to mogę kurde mniej dać. <laughs> Byłem troszeczkę nieobeznany w tych realiach, no to tani zawodnik. Raport z Niemiec, Milik. Tego Milika może kupię, ale nie, tam dość napastników on nie będzie grał mi. Może tego Ramosa spróbuję kupić, bo Ramos i tak będzie grał w Borussii, tego Ramosa będę musiał i tak kupić. Oferty. Dobra. Zobaczymy tutaj kolejny Jutkiewicz, a to jest też chyba Polak. Coś ma korzenie polskie, słyszałem. Ale na razie do kadry go nie powołują. Póki co. Anglicy, Anglicy, co oni tutaj mają? Przerzut to jest masakryczny. Dobra. Jeszcze zobaczymy tego Ramosa. Bundesliga. Hertha, Hertha. Ciekawe, czy on w ogóle w Hercie jest. Tego zacznijmy. Diego Forlan, trzydzieści sześć lat. Fajnie, że jeszcze grasz. Chyba Ramosa tu nie mają. Wyprzedali go. No to nieładnie, ale sobota jest tu. Dobra. To co robimy? Musimy zrobić taki mik. Piszemy nazwisko i niech szuka. Ramos. I niech znajdzie. Adrian Ramos. To jest on? Ja! To będzie on. To będzie on, panie. Hertha go sprzedała za pięć i pół miliona. To my też tak musimy zastosować kwotę trzech i pół miliona, bo jest troszeczkę wiekowy zawodnik, dwadzieścia dziewięć lat ma. Dwa lata kontraktu, także oferuje chyba właściwą cenę.
Kim gramy? Z Brunszwikiem. Oferta nie do przyjęcia. dziewięć milionów za Roya. Kto to widział? Takie coś. Dobra. Niech wam będzie. O, oferta zbyt cenny, panie Feyenoordzie. Musimy przedstawić nową ofertę. Tutaj postawimy dziewiątkę jak na razie. Zobaczymy, co na dziewięć milionów euro powiedzą. Oferta przyjęta, tak jest, Ronan. Ja, ten ma żądania, tyle pieniędzy zarobić na tydzień. Ważny zawodnik na cztery lata, tak jest. Argentyna się zgłasza do mnie. A ja nie chcę prowadzić kadry, bo to przedłuża tą karierę, tak, bo tak mam w tym. W Barcelonie, no ale tam gram Polską, to wiadomo, no ale ciężko, ciężko, ciężko to. Te mecze się dużo, tu też mam kolejny sezon, a tam kurczę dopiero zaczynam grać końcówkę sezonu. O, ten mecz będę symulował, bo to z Brunszwikiem to się tam powinno dać radę, kurde mole. Mam taką nadzieję, że tu nie będzie wtopy. sześć zero, pięknie, dwie bramki Mobile, Royce, Moniani, Subotic. Znakomicie. Precyzyjna symulacja. Przesyła raport, kolejny raport. Włochy. Dżemali, taki stary już jest. Kurde, raporta kontrakt odrzucił. Dobra, dam ci na zmiennika, ale zgódź się, przyjdź do mnie. Panie raporty.
O, przyjęli dziewięć milionów także. Także może nawet i przepłaciłem za niego. No ale nie chcieli na poprzednią rozmowę w ogóle odpowiedzieć pozytywnie. No i w tym momencie Ranona kupujemy. Kolejne tutaj losy. Aliev. On jest dobry ten zawodnik. Młody, perspektywiczny. Pato w P S G. James Rodriguez. Też nie z listy życzeń. Następnie Holandia. Kopalnia talentów. Tytoń w P S G jeszcze siedzi. Niemcy. Ter Stegen nie gra w Barcelonie. No tutaj jeszcze Mönchengladbach.
Ej! Ej, Poszedł.
Dobra, czyli Ramosa nie kupimy. Stawimy tu.
Ej! Pomóż mi! Pomóż mi!
Okej. Dobra. Co robimy teraz? Dalej idziemy dalej symulacją. No, przyjął właśnie kontrakt, raporty. Już mam środkowego obrońcę kupionego. Także dwa udane transfery. Włochy, koniec.
Tego trzeba będzie gdzieś przenieść. Mm, do Belgii. Rojo też podpisał kontrakt, już mam trzeci transfer udany. No i pan Wir to samo. Dzisiaj już mam dość tych obrońców już teraz. Okej. Jak to teraz to się tam przedstawia? Sobotic, Hummels to są dwóch obrońców. Schmelzer lewy obrońca, Laporte środkowy obrońca, Ronan lewy obrońca, Wir, Rojo. No to mam dość tych obrońców. Pięciu aż, to mi wystarczy. Kogo by to jeszcze dokupić? Jakiegoś napastnika. P O Durm. Tych obrońców tu mam też już teraz dużo. Hmm, tutaj by się jeszcze może przydał napastnik jeden. Dobra, będę kończył odcinek. Na razie, cześć.